Teraz, teraz o tym, o czym dokładnie jest syndrom miłego faceta w skrócie. Bo pojawiło się dużo komentarzy, dużo niezrozumienia. To nie oznacza, że, że ktoś ma syndrom miłego faceta, kiedy pomoże raz czy drugi. W syndromie miłego faceta chodzi o to, że to jest syndrom, który jest zaprogramowany w dzieciństwie i miły facet daje się wykorzystywać swoim kosztem. Czyli pomaga na umór, bo myśli, że tak musi, że tak musi właśnie być, ale swoim kosztem. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że miły facet o tym nie wie, nie jest tego świadomy. Dlatego, że to jest jego paradygmat, który został mu wgrany, tak jak powiedziałem, w dzieciństwie, we wczesnych latach dzieciństwa. I on mimo tego, że pomaga, myśli, że wszystko będzie ok. Że wszyscy go zaakceptują, wszyscy go polubi, polubią, ale niestety tak nie jest. To jest właśnie syndrom miłego faceta. Pozdrawiam.